Czemu tutaj jesteśmy?
Dzisiaj to jest 22 stycznia 2016 roku. Po raz kolejny gromadzimy się w rocznicę zamordowania Bohdana Piaseckiego, syna Bolesława, naszego działacza narodowego, Polaka, który zapisał się w historii Polski jako ten, który skutecznie potrafił zorganizować Polaków, dać im pracę i bronić się przed okupacją żydowską. Zemścili się na synu, na ojcu poprzez syna. Tutaj w podziemiach został zasztyletowany. Sztyletem w serce, posadzonym jeszcze w ubikacji. I znaleziony został dopiero prawie po roku czasu, po 11 miesiącach dokładnie. Była to zemsta za to, że ojciec swoją działalnością jeszcze sprzed wojny, tworząc m.in. obóz narodowo-radykalny, przeciwstawiał się ekspansji Żydów w Polsce. W tym budynku, przy którym stoimy, róg Alei obecnie Solidarności Jana Pawła II, mieszkali prominenci, także i oficerowie UB, Milicji Obywatelskiej. Krótko mówiąc, przedstawiciele tego zbrojnego ramienia Żydokomuny. Tutaj mieszkało też dwóch milicjantów Żydów, którzy byli bezpośrednimi wykonawcami tej zbrodni. Odsyłam do książki Petera Rajny na temat porwania i zabójstwa Bohdana Piaseckiego. Możecie Państwo to skorygować. To oni porwali przy szkole przy ulicy Wejnerta, szkoła Liceum Świętego Augustyna, paksowskie liceum, które stworzył właśnie ojciec Bohdana. Była to elitarna szkoła przede wszystkim dla Polaków, dla polskiej młodzieży, dla polskiej inteligencji. Bohdan był taką nadzieją inteligencji polskiej, żeby się odrodziła. Po wykrwawieniu się Polaków w czasie wojny, w czasie Powstania Warszawskiego, Bohdan Piasecki poszedł wraz z innymi Polakami po rozum do głowy i postanowili w ramach tego systemu PRL-u tworzyć struktury i możliwości do przetrwania narodu. Niektórzy mówią, że kolaborował z systemem. W pewnym sensie można tak powiedzieć, ale owoce jego pracy były dobre. Miał między innymi za zadanie, żeby katolików nakłaniać do pracy dla Polski Ludowej.
Pisał raz na jakiś czas jakiś dyżurny artykuł, często właśnie pod presją. Ta presja była między innymi w 1945 roku, kiedy siedział w więzieniu żydowskim, kiedy był właściwie już jego los przesądzony. Poszedł na współpracę, na układ, że on będzie katolików, narodowców skłaniał do tego, żeby ten system jakoś zaakceptowali, a przynajmniej jakieś struktury, żeby coś dało się jakoś, udało się bez konfliktów zbrojnych jakoś tych młodych ludzi zwłaszcza nakłonić, żeby nie walczyli zbrojnie, ale żeby po prostu pracowali. Było to na owe czasy najlepsze rozwiązanie, ponieważ wykrwawiać się nie było sensu i tak się wykrwawiliśmy za bardzo. Groziło nam wyniszczenie całkowite inteligencji polskiej. Ale cóż, nie wystarczyło to, że ojciec w pewnym sensie dawał jakby komunistom czy pseudokomunistom, socjalistom, jakby na łamach prasy, którą tworzył, książek, które wydawał w ramach wydawnictwa Pax, starał się stworzyć te warunki. Nie wystarczyło to, że naginał się do pewnych sytuacji politycznych. Musieli się na nim zemścić, ponieważ był skuteczny. Dał pracę co najmniej kilku, jeśli nie kilkunastu tysiącom polskich rodzin. W ramach Inco Veritas, w ramach wydawnictwa Pax, stowarzyszeń, które finansował. Polacy funkcjonowali, odradzała się polska kultura, historia. Te setki, tysiące książek, które wydał Pax, budowało świadomość narodową. To się Żydom nie podobało, Żydokomunie. Zemścili się właśnie na Bohdanie, na Bolesławie, mordując Bohdana Piaseckiego. On miał zaledwie 16, niecałe 17 lat. Jego matka zginęła w Powstaniu Warszawskim. Ciężkie czasy. Ojciec był jego ostoją. Uczył go patriotyzmu. Widział w nim nadzieję. Niestety, po tym, jak został zamordowany syn, ojciec już nie mógł tak funkcjonować. Nie był w stanie psychicznie się podźwignąć. My, pomni właśnie tych wydarzeń, staramy się przypominać, że okupacja żydowska nie zniknęła. Nadal Żydzi tylko funkcjonują, tylko nie teraz pod szyldem Żydokomuny, tylko teraz są biznesmenami, demokratami. Teraz się przeflancowali do Solidarności. Teraz są we wszystkich partiach politycznych. Teraz się odżegnują od komunizmu, a przecież to oni założyli komunizm i to krwawy komunizm. Mordowali Polaków, torturowali po więzieniach, niszczyli na wszystkie sposoby. A teraz mówią, że to nie oni.
Judenraub!
Mamy niestety do czynienia z kolejną mutacją tych zbrodni. Ta zbrodnia nigdy nie została ukarana. To dochodzenie, które było prowadzone przez prokuraturę, zostało umorzone. Ci winowajcy, ci, którzy zlecili tę zbrodnię, bo to nie milicjanci byli tymi, którzy decydowali. Oni tylko byli narzędziami, ale uciekli do Izraela przed odpowiedzialnością. Przypomnę, to był 57 rok, czyli już jakby odwilż. Gomułka był przy władzy. Czyli Stalin już nie żył, bo wszystko zwalają, że to Stalin mordował. Nieprawda. Tu w Polsce żydostwo niszczyło naród, mordowało między innymi, aresztowali i chcieli właściwie zniszczyć księdza kardynała Wyszyńskiego, biskupa Kaczmarka i wielu, wielu innych wspaniałych patriotów. Bohdan Piasecki przepłacił życiem. Niewinne dziecko właściwie. Młody chłopak. Co on zawinił? Ale żebyśmy wiedzieli, że nasz wróg jest bezwzględny. Potrafi mordować nam dzieci. Teraz bardziej w skrytobójczy sposób, bo na raty. Daje naszej młodzieży narkotyki, sprowadza te narkotyki. Dopalacze teraz są modne. Cała sieć burdeli w Warszawie tutaj też widzimy. Za tobą, Piotrze, między innymi taki burdel jest. To właśnie jest robota żydowska, bo to oni tu rządzą w Warszawie i nie tylko w Warszawie. Próbują zawłaszczyć sumieniami, a także życiem Polaków.
Mogę się zapytać, a co pan
No powinna pani wiedzieć, dzisiaj jest rocznica śmierci Bohdana Piaseckiego, tutaj został zamordowany.
Nie wiem, bo ja może nie byłam na tyle wiekowo.
Mamy niestety do czynienia cały czas z tą okupacją. Niszczą nas na wiele sposobów, ekonomicznie przede wszystkim. Nie widać wojny, a Polska wygląda jak po kataklizmie wojennym. Rozkradzeni, zniszczeni ludzie. Te domy właściwie nie są już w rękach Polaków. Jak przykro popatrzeć. Tutaj za nami cała pierzeja Jana Pawła II, dawniej Marchlewskiego. Te domy już nie są w polskich rękach. Warto popatrzeć, pomyśleć. Warszawa leżała w gruzach i to Polacy odbudowali z gruzów. A teraz zgłaszają się po te kamienice obcy, przyjeżdżają jak po swoje. I w imię czego? Dlatego nie wolno nam zapominać, kto mordował, kto nas okradał i okrada nadal. Szkoda, że nie ma nas więcej, że młodzież powinna o tym pamiętać. Między innymi młodzież z obozu narodowo-radykalnego zwykle przychodzili. Przychodzili od podwórza, nie chcieli się może pokazywać, ale powinni pamiętać, bo ich też może spotkać taki los jak Bohdana Piaseckiego. Młodego chłopaka, który miał życie przed sobą. Tak samo wielu młodych ludzi ginie, tylko w inny sposób. Mówię, przez narkotyki, które są sprowadzane przez nich. Przez tą nie do końca Służbę zdrowia, która jest dofinansowana. Zamiast służby zdrowia daje nam się szopki pod tytułem Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, gdzie próbuje się zamydlić nam oczy, że pan Owsiak na sprzęt medyczny z żebraniny nam zafunduje sprzęt. Ale co z tego? Emeryci i chorzy przewlekle umierają w domach, czekając na zabiegi, które mają ratować im życie. Dla tych bogatych Żydów, którzy się tutaj sprowadzają, jest prywatna opieka medyczna. Mają własnych lekarzy, własne przychodnie, własne szpitale prywatne, a Polacy umierają, czekając na zmiłowanie. Ale pieniądze są na przykład dla banderowców. Pan prezydent Duda dopiero co pojechał na Ukrainę i tam 4 miliardy złotych zostawił tym, którzy nas mordowali, którzy są wykorzystywani do walki ze Słowianami, z Rosją. Niestety, mamy do czynienia cały czas z okupacją, tylko okupant się przepoczwarza. Wlazł do wszystkich instytucji państwowych i partyjnych i teraz nie wiadomo, kto jest kto, bo potrafi chodzić i do kościoła, i się pięknie modlić, nauczyli się pięknie modlić, wcześniej się kiwali, teraz potrafią w niedzielę pójść do kościoła, a dzień wcześniej w sobotę palić menory. Przykład pana Dudy. Pan prezydent, tak jak pan Komorowski, pan Kaczyński, palą menorę w czasie świąt żydowskich. No to kim oni są? Niech się zdecydują. Nie można dwom panom służyć. Albo jesteś chrześcijaninem, albo jesteś katolikiem, albo jesteś Polakiem, albo jesteś Żydem. Przyznaj się, kim jesteś. Po co masz udawać? Ale Talmud mówi, że Żyd ujawniony jest nic nie wart. Tylko działający w ukryciu jest pożyteczny dla swojego narodu. To jest ich mądrość. Zawsze się ukrywali pod czyimś szyldem, pod czyjąś inną narodowością, innym nazwiskiem. Piękne nazwiska przybrali. Ale niestety, myślę, że koniec ich będzie naprawdę tragiczny, bo Pan Bóg nie pozwoli sobie szydzić. Wiemy, że wielu Żydów wstąpiło do seminariów duchownych, do zakonów, do zgromadzeń i miesza w kościele. Siedzą w Watykanie. Widzimy to na co dzień. Ale my wierzymy w Pana Boga i wierzymy, że Polska, jak będzie wierna Panu Bogu, to nie zginie. Dlatego tu jesteśmy. I proponuję, żebyśmy się wspólnie pomodlili w intencji Bohdana Piaseckiego, który 59 lat temu tu w piwnicy zginął właściwie za Polskę, za działalność propolską, za patriotyzm, za to, że był katolickim dzieckiem. I w intencji tych wszystkich naszych dzieci, młodzieży, żeby ta nasza młodzież nie ginęła na marne, żeby walczyła, żeby żyła dla Polski, a nie umierała dla obcych żydowskich interesów, tak jak w Iraku, w Afganistanie, czy tak jak chcą Tam na wschodzie, na Ukrainie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci na wieki. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci na wieki. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci, niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.